Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym odcinku po raz pierwszy będziemy uzupełniać album z kolekcji Topps Match Attax Extra sezon dziewiętnaście dwadzieścia. Czyli jest to połączona Liga Mistrzów z Ligą Europy, tak jakby taka seria update'owa. Tutaj mam po prawej stronie karty, które są do włożenia dzisiaj do albumu. Wszystko będziemy wkładać razem z bazówkami. Trzy sety kart specjalnych, których nie ma tutaj na checkliście. Tak więc zaczynamy, moi kochani, najpierw z kartami bazowymi, czyli te skład update. W sumie jest osiemdziesiąt takich kart. No i co? Zaczynamy tutaj z samego początku. Mamy bramkarza Adriana z Liverpoolu. Dalej trójeczka Adam Lallana, również Liverpool. Następnie dziewiątka Ansu Fati, Barcelona. Czyli mamy na pierwszej stronie trzy karty. Następnie Nacho z jedenastką, Rodrigo czternastka, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście Boateng, Bayern, siedemnaście Guerreiro i tutaj już jest dziewiętnaście Mukiele, to już jest na tej stronie. Z tego co wiem, moi drodzy, to będzie kilka wersji, tylko zobaczymy, czym one będą się różnić. dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy Alario, Bayer Leverkusen. Dalej dwadzieścia siedem, cztery, pięć, sześć, siedem Choupo-Moting, Paris Saint-Germain. dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem to już jest Icardi, również z Paris Saint-Germain. trzydzieści Reine Adelaide, Lyon. trzydzieści jeden to jest Tavares z Benfiki. trzydzieści dwa Ismaili, Szachtar Donieck. trzydzieści cztery Żirkow z Zenitu. trzydzieści sześć João Mario, Lokomotiv Moskwa. No i mamy to. Teraz Ajax. trzydzieści siedem Onana, bramkarz. trzydzieści dziewięć Blind.
czterdzieści, czterdzieści jeden, czterdzieści dwa Tadic. czterdzieści trzy Nzonzi, to już jest Galatasaray. Za nim Falcao, czterdzieści cztery, również Galatasaray. I z Genku Bongonda, czterdzieści pięć. czterdzieści siedem Okereke, Brugia. czterdzieści dziewięć Orsic, Dinamo. pięćdziesiąt trzy, czyli tu było czterdzieści dziewięć, pięćdziesiąt jeden, dwa, trzy. pięćdziesiąt cztery Chelsea, Zuma. pięćdziesiąt sześć Emerson, to jest również Chelsea. I pięćdziesiąt siedem Batshuayi, również Chelsea. Nie wiem dlaczego, ale jeden zawodnik z Chelsea jest pod numerem piątym. Nie wiem dlaczego tak to rozdzielili. Wszystkie praktycznie kluby są zawodnicy koło siebie, a tutaj Chelsea, jeden zawodnik jest tutaj, a reszta, jak możecie zobaczyć, pod numerami pięćdziesiąt cztery, pięć, sześć, siedem. Lecimy dalej. sześćdziesiąt trzy to jest Tierney. To jest pięćdziesiąt siedem, osiem, dziewięć, sześćdziesiąt, raz, dwa, trzy tutaj. Tierney. sześćdziesiąt trzy. siedemdziesiąt jeden Angel, czyli sześćdziesiąt trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, siedemdziesiąt, siedemdziesiąt jeden. Chicharito siedemdziesiąt trzy, czyli na samym początku tutaj siedemdziesiąt trzy, siedemdziesiąt pięć Zeluis i osiemdziesiąt Jony z Lazio. Czyli tu jest siedemdziesiąt pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć tutaj osiemdziesiąt. Zostawimy tutaj to miejsce wolne, bo to będzie troszeczkę głupio, bo następnie zaczynamy karty z kapitanami. I tutaj na tej stronie to zrobimy. Kapitan numer trzy, Azpilicueta, Chelsea. Następnie z czwórką Lloris.
Dziewiątka to jest Manuel Neuer, Bayern. Dziesiątka Marco Reus. Jedenastka Willy Orban. Dalej Denayer to już jest czternastka. dwanaście, trzynaście, czternaście. Ile mamy w sumie kapitanów? Chyba szesnaście. Tak, szesnaście. Czyli byśmy skończyli tutaj. Więc karty Rising Star również na osobnej stronie zrobimy, bo jest szesnaście kart. Mount z trójeczką. Powinno starczyć stron na wszystkie karty. Czwóreczka Ndombele. Szósteczka João Felix. Siódemka Vinicius. Ósemka Lee. No i mamy to tutaj. Teraz na tej stronie Hakimi z dziesiątką. Trzynastka Diallo. Piętnastka Golini i szesnastka Dest. Tutaj też to zostawimy. I przechodzimy teraz do kolejnych insertów. I zaraz sprawdzamy, jak to wygląda. Czyli tutaj Shootout Superstar, Defensive Rock, Hat-Trick Heroes, Club sto, M V P, All Time Record Holders i Club Heroes. Czyli to będzie tutaj. Więc po kolei. Najpierw mamy pięć kart Shootout Star. Dwójeczka Alisson i druga karta, trójka Kepa. W sumie pięć, czyli tutaj zaczynamy karty Defensive Rock. Też pięć. Więc tutaj się będą kończyć. Mamy numer pierwszy, czyli tutaj Laporte. Jedynka. I piątka Lucas Hernandez. Czyli też dwie karty. Dalej Hat-Trick Hero. Ile mamy kart? Też pięć. Zaczynamy z jedynką Haaland i szóstka Rodrigo. Sześć kart Hat-Trick Hero, czyli mamy to w tym miejscu. Ok, teraz jedenaście kart Klub sto, więc chyba lepiej będzie... A nie, zrobimy tak, tutaj dwie i na tej stronie dziewięć, więc tak to by najlepiej pasowało. I później zaczniemy znowu kolejne inserty na następnej stronie. Jedynka, Oblak. Dalej szóstka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. De Bruyne.
I dziewięć Ada, jeden Hazard. Ok, mamy to, czyli tutaj kończymy klub sto. Następnie M V P mamy pięć takich kart, czyli tutaj zaczynamy. Frenkie de Jong trójeczka, Rodrigo czwórka i Neymar piątka. Teraz mamy Record Holders i tutaj są cztery karty, a potem Club Heroes pięć kart. Czyli też tutaj te cztery wejdą. Jedynka Gareth Bale, Record Holders, czwórka Messi. No i teraz karty Club Hero. Ederson z jedynką, z dwójeczką Sadio Mane i z trójką Antoine Griezmann. W sumie było pięć kart z tego co pamiętam, tak. Czyli dotąd jest Club Hero. A na tej stronie mamy kolejne inserty. Flashback. W sumie dwadzieścia dwie karty. No więc tutaj zaczniemy tak, jak to ma mieć miejsce. Pierwsza karta Flashback Mahrez z jedynką. Ter Stegen z piątką, czyli to będzie już na tej stronie. Lewandowski dziewiątka, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa na trzy na. Na tej stronie będzie Mbappé z numerem czternastym. Piętnastka Terrier, szesnastka Ziyech, dwadzieścia dwa Milinkowicz-Savic, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, czyli tutaj Milinkowicz-Savic i to jest dwadzieścia dwa, ostatnia karta. Zaczynamy teraz karty Super Striker, dwadzieścia trzy sztuki. Mamy tylko dwie, moi drodzy. Naprawdę ciężko będzie zebrać tą kolekcję. siedemnaście i dwadzieścia trzy, czyli li-, liczymy. Tu jest dziewięć i tutaj, więc siedemnastka będzie w tym miejscu. osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy Immobile. Czyli tutaj kończymy ten set. I teraz Super Boost. Również dwadzieścia trzy karty. Trójeczka to jest Kante. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Toni Kroos.
siedemnaście, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, Guendouzi, dwadzieścia jeden, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, Tejesz, dwadzieścia trzy, Korea. Ok, czyli to mamy. Super Boost, teraz In-Game Action Card. dwadzieścia trzy sztuki również. Numer czwarty, Alderweireld. Raz, dwa, trzy, cztery, sześć, Gimenez, siedem, Jovic, osiem, Gaja. Czyli tutaj na tej stronie już troszeczkę tego jest. jedenaście, dziewięć, dziesięć, jedenaście, Werner, dwanaście, Fabian Ruiz, czternaście, Mendes, piętnaście, Derun, szesnaście, Tagliafico, siedemnaście, David Luiz, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, Danilo. A tutaj mamy jeszcze osiemnastkę, Cody. A nie, bo tu już mamy kolejny insert, Away Kit. I też tylko dwie sztuki? Nie, cztery chyba. Więc to już jest kolejna seria, kolejny insert. Czyli tutaj kończymy na dwadzieścia trzy, czyli w tym miejscu. A teraz pierwsza karta to jest osiemnaście. Raz, dwa, trzy. Tu jest dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście. Cody. osiemnaście Cody. dziewiętnaście Jorda. dwadzieścia jeden Corona i dwadzieścia dwa Florencji. A w sumie mamy tych kart do zebrania dwadzieścia też trzy. Czyli tutaj jeszcze jedna karta, więc tutaj zaczynamy Man of the Match i mamy zaraz numer pierwszy David Silva z Manchesteru City. Później czternaście. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście. W tym miejscu jest Dembele.
To jest numer czternaście, a tutaj mamy dwunastkę, czyli ciut wcześniej. Ok, to mamy włożone. Doliczymy do dwudziestu. piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, moi drodzy. Czyli tutaj najlepiej włożyć teraz karty Title Winner. Mamy tylko cztery sztuki, więc one tutaj idealnie będą pasować. Jedyneczka Alisson, dwójeczka Robertson, trójeczka Henderson i czwórka Sadio Mane. Teraz mamy te dwa sety, jeden z puszki, a jeden z, ze starter packa, moi drodzy. Więc zaczynamy może tutaj z tymi kartami. Tu jest szesnaście kart. Tak, to lepiej to sobie zacząć. Laporte, Fernandinho, Wijnaldum. I teraz trzeba to sobie odwrócić. Firmino, Pulisic, Lucas Moura, Busquets, Griezmann, Trippier. I teraz na tej stronie mamy Isco, James Rodriguez, Alaba, Hummels, Thiago Silva, Sarabia i Ziyech. No a jedenaście kart Champion sobie włożymy już na tej stronie. Czy może to zrobimy tak, że tutaj dwie i dziewięć tu? Tak, wtedy to idealnie pasuje na stronach. Czyli mamy Neuera, Alexander Arnold, Van Dijk, Pique, Nacho, Ramos, Busquets, Toni Kroos, Messi, Miller i ostatnia karta to oczywiście Ronaldo. Jego nie mogło też zabraknąć. Tak więc, moi drodzy, naprawdę ta kolekcja nie jest taka prosta do zebrania. Jak widzicie, bardzo dużo kart brakuje, a już troszeczkę produktów otworzyłem.
Bardzo dużo jeszcze bazówek jest potrzebnych, więc jest co zbierać. Jeżeli chodzi na pierwsze uzupełnianie, to jest ok. No ja mam tylko nadzieję, że nie będzie tych wersji więcej, bo wtedy to będzie naprawdę totalna masakra i trzeba będzie w jakiś sposób sobie kompletne albumy załatwiać, bo raczej ciężko będzie zdobywać, kupować produkty, a sami widzicie, ciężko to zebrać. Tak więc, moi kochani, napiszcie w komentarzu, co myślicie na temat tego uzupełniania kolekcji Match Attax Extra. Ja się z Wami żegnam. Dzięki za oglądanie, pozdrawiam, trzymajcie się i cześć!